Przede wszystkim jak ocenisz to dzisiejsze spotkanie z Sokołami Toruń?
Myślę, że dzisiaj było wyrównane spotkanie, najbardziej wyrównane z tych wszystkich, co tutaj graliśmy i myślę, że mieliśmy duże szanse na wygraną, niestety się nie udało.
Po tym meczu, jak myślisz, co według Ciebie wymaga największej poprawy w Waszej grze?
Myślę, że gra obronna przede wszystkim, bo to leży, że tak powiem. No i nad tym muszą chłopaki tutaj popracować z Gdańska przede wszystkim, bo my z nimi na co dzień nie jesteśmy.
A czy to był najlepszy mecz na tym turnieju, tak na zakończenie całej imprezy?
W naszym wykonaniu na pewno. Widać to, że udało się nam strzelić 4 bramki, a w poprzednich dwóch meczach tylko 2. Tyle.
Jak ocenisz całą formułę tego turnieju, żeby łączyć tą grę w hokeja po prostu i studia, całą ligę, jak ocenisz?
Myślę, że fajna sprawa, im więcej meczy, tym lepiej przede wszystkim dla nas wszystkich.
Macie możliwość, ty jako zawodnik Zagłębia Sosnowiec masz możliwość grania i w tych rozgrywkach, i w Młodzieżowej Hokej Lidze w zespole Fudeko GAS Gdańsk. Według Ciebie to jest lepiej, że możesz faktycznie więcej tych meczów, może troszkę na niższym poziomie, ale jednak więcej meczów zagrać?
Tak, myślę, że to bardzo fajna sprawa, że mogę grać cały czas, w sumie być w tym rytmie meczowym i tyle.
A przez to, że właśnie grasz w Tauron Hokej Lidze również, to czujesz się liderem tej drużyny w pierwszej lidze?
Chciałbym być liderem przede wszystkim, pokazywać to na lodzie, zdobywać jak najwięcej punktów i pomagać drużynie, jak tylko mogę.
Myślisz, że w przyszłości w tej akademickiej lidze hokejowej powinno być więcej drużyn, żeby jeszcze lepiej promować ten hokej akademicki?
Myślę, że na pewno im więcej drużyn w każdej lidze, tym lepiej dla całego hokeja w Polsce.
To jeszcze na koniec zapytam, czy ty studiujesz albo uczysz się?
Nie, jestem zapisany do szkoły, wiadomo.
Ale jakby cała liga powstała po to, żeby właśnie zawodnicy mogli kontynuować swoją naukę i jednocześnie grę w hokeja. Więc myślę, że ta wizja, żeby zawodnicy nie rezygnowali z karier hokejowych, jest słuszna, że tego brakowało w Polsce?
Myślę, że tak. Dlatego potrzeba jeszcze więcej drużyn, więcej zawodników, którzy chcą studiować i grać jednocześnie, bo to będzie pomagało.